Miałeś mi wytłumaczyć reguły gry. Dalej ich nie znam.
Już zacząłem je wyjaśniać. Zrozumienie zagadnień, o których mówiłem ci przed chwilą, jest kluczowe dla zrozumienia tych reguł. Gra polega na tym, że każdy twój wybór to zysk lub strata przygodarów.
Czego?
Przygodarów. Waluty będącej miernikiem poziomu twoich negatywnych i pozytywnych emocji.
Dziwną nazwę ma ta waluta.
Adekwatną do istoty życia, które powinno być przygodą pełną niespodzianek, odkryć, oczarowań, ale i trudności, wyzwań, kłopotów, zwrotów akcji.
Podoba mi się ta metafora. Jaki ma być rezultat tej gry?
Chodzi o to, aby uzyskać odpowiednią pulę przygodarów i dzięki temu osiągnąć określony pułap radości i przejść dalej w drodze swojego rozwoju.
Dlaczego nikt nie informował mnie na bieżąco o tym, jaką mam pulę tych przygodarów?
To podstawa tej gry. Dopóki nie osiągniesz pewnego pułapu wartości przygodarów, nie jesteś informowany, jakie konsekwencje przynoszą twoje codzienne wybory. Ale wiedzą to obserwatorzy, a skarbnik wszystko rejestruje. Poza tym, będąc księciem światła, nie wiedziałeś w ogóle o grze, prawda?
Prawda. W kolejnym wcieleniu też nie będę wiedział?
Na początku nie, ale możesz sobie przypomnieć to, o czym teraz mówimy. W pomiędzy, przed twoim wcieleniem księcia światła, nie otrzymywałeś tych informacji, które otrzymujesz teraz. Wówczas nie byłeś jeszcze gotowy.
Rozumiem. A w jaki sposób działają te przygodary?
Każda emocja ma swoją wartość w przygodarach. Pozytywne emocje dodają ci ich, ale ulegając negatywnym emocjom, tracisz przygodary.
Jeśli dobrze rozumiem, to każde moje zdenerwowanie lub złość zmniejsza moją aktualną pulę przygodarów, bo muszę je oddać.
Tak, oddać w tym sensie, że skarbnik zabierze je z twojej aktualnej puli. Z kolei każda twoja radość, zachwyt, entuzjazm i tym podobne zwiększą tę pulę. To się dzieje automatycznie i tym również zajmuje się twój skarbnik.
To w zasadzie proste.
Wszystko jest proste.
Im więcej na przykład radości, tym więcej przygodarów. A po uzyskaniu ich określonej puli mam dostęp do większej mądrości i pomocy z twojej strony. To jak w tenisie ziemnym. Im wyżej jestem w rankingu, tym mam łatwiej, ale nie gwarantuje mi to sukcesu w każdym meczu. Bo jak się mówi, rankingi nie grają. Czy dobrze to rozumiem?
Znakomicie to rozumiesz.
Pojawiłeś się i wyjaśniasz mi to dlatego, że osiągnąłem dostęp do twojego wsparcia dzięki zgromadzeniu wystarczającej puli przygodarów?
Właśnie tak.
O, to bardzo się cieszę. Doszedłem do tego, choć nie byłem tego wszystkiego świadomy.
Do dziś. Teraz już wiesz. Ale czy wierzysz, że zawsze to były twoje wybory? Oczywiście, w nowym wcieleniu dostaniesz tabletkę zapomnienia. Może jednak szybciej sobie przypomnisz o regułach gry. Teraz, jak już ci mówiłem, masz taką szansę.
Niełatwo w to uwierzyć. Brzmi jak jakaś bajka, fantastyka. Trochę nawet dziecinnie, jakieś przygodary.
O tym właśnie mówię. Czegokolwiek ci nie powiem, to ty decydujesz, czy w to uwierzysz, bo nie możesz tego sprawdzić w inny sposób. Tylko ty możesz wybrać, czy chcesz doświadczyć tego, co ci mówię. To ciągle tajemnica.
Po co ta tajemnica?
Aby było ciekawiej, aby była ta przygoda, aby było ryzyko. Czasem się mówi, jest ryzyko, jest zabawa.
Ale życie to nie zabawa, to sprawa poważna.
Jeśli tak uważasz, to dla ciebie tak jest.
No teraz to ze mnie żartujesz. To bardzo denerwujące.
Masz mniej przygodarów na swoim koncie.
Zaraz, zaraz. To ja cały czas gram? To jakiś szantaż.
Nie denerwuj się. To tylko prezentacja, jak wygląda ta gra w praktyce. Taka demonstracja. Teraz nie grasz.
I co teraz?
Twój ruch. Twój wybór. Ja zrobiłem już, co do mnie należy.
No dobrze, to pograjmy tak treningowo. Hipotetycznie oddałem pewną wartość przygodarów za moje zdenerwowanie, czyli negatywną emocję.
To proste. Dodatnia pula przygodarów wznosi cię na wyższy poziom osobistego rozwoju. Musisz jednak pamiętać, że pewna mała ich pula powoduje zatrzymanie gry. Wy to nazywacie śmiercią.
I co dalej?
Przecież już wiesz, co dzieje się po śmierci. Właśnie to przeżywasz. Dokonujesz analizy tego życia, wyciągasz wnioski, uczysz się. Ja cię w tym procesie wspieram. Potem wybierzesz nowe wcielenie i nowe zadanie zwane misją życiową. Zrealizujesz je w wybranym przez ciebie czasie, epoce i miejscu na planecie, którą ci wybierzemy. Dobierzemy ci też inne dusze z tego samego koszyka wibracji, aby ci pomogły w doświadczaniu, a ty pomożesz im. Będziecie razem grali w grę na nowo. Miła informacja. Na start dostaniesz nową pulę przygodarów. Nie ma mowy o cofaniu się. Możesz tylko powtarzać nowe odmiany gry i albo przejdziesz na inny etap, albo nie. Nie cofasz się w rozwoju. To nie jest potrzebne.
Zaczyna mi się podobać. Tak hipotetycznie.
Trochę przygodarów do przodu.
Ciekawe.
Kolejne dodatkowe przygodary.
Ale
Oddajesz przygodary.
dlaczego?
Dodatkowe przygodary.
To za pytanie?
Tak, samo zadawanie pytań jest pozytywne. Ważne jest też, jakie pytania zadajesz, jakich słów używasz. Zapytałeś, dlaczego? To znakomite pytanie, nazwane królewskim. Powiedz mi, z jakiej przestrzeni wychodzi to pytanie? Z przestrzeni lęku czy miłości?
Z chęci dowiedzenia się czegoś. Poznania, czyli z ciekawości.
Jak się wówczas czujesz?
Dobrze.
Jak nazwiesz to uczucie?
Może podekscytowaniem?
Czyli to pozytywne uczucie?
Na pewno tak.
Dlatego otrzymałeś dodatkowe przygodary.
Teraz już rozumiem. Dobra zabawa. Zaraz, a te oddane przygodary za ale?
Już wyjaśniam. Ale pochodzi z wątpliwości. Wątpliwość nie zachęca, tylko zniechęca. Zniechęcenie to negatywna emocja, więc oddajesz przygodary.
No tak. A po czym mogę rozpoznać, czy w tej grze idę do przodu, czy zmierzam ku śmierci?
Obserwuj swoje emocje. One są twoimi drogowskazami i wskazówkami. Te negatywne mówią ci źle, nie tędy droga. Pozytywne zaś dobrze, idź tą drogą. Prawda, że proste?
Czyli każda emocja jest wskazówką?
Tak. Emocje są pochodną jakiegoś wydarzenia. Pojawiają się automatycznie. Ważne jest, aby je obserwować. O ile masz zdecydowany wpływ na to, o czym w danej chwili myślisz, to na wiele zdarzeń nie masz wpływu. Jeśli zaczynasz myśleć o przeżywanych emocjach, to nadajesz im wartość pozytywną lub negatywną, a to przekształca emocje w uczucia. Proces zaczynasz zawsze od obserwowania emocji.
Mówisz o obserwowaniu. Jak ja mogę obserwować swoje emocje? Czy trzeba obserwować tylko emocje?
Emocje są bardzo ważne. Obserwować możesz również swoje ciało i umysł. To tak, jakbyś wyszedł w myślach ze swojego ciała i obserwował je z zewnątrz. Podobnie swoje emocje i umysł bez utożsamiania się z nimi. Jakby to było czyjeś ciało, umysł i emocje.
To jest możliwe?
W czasie teraźniejszym tak.
Przecież chyba zawsze jestem w czasie teraźniejszym.
Mylisz się. W rzeczywistości ziemskiej bardzo rzadko. Najczęściej jesteś w czasie przeszłym lub przyszłym, które są iluzją. Chwila teraźniejsza jest jedyną prawdziwą.
Więc jak tego dokonać? Jak być w czasie teraźniejszym?
Możesz to osiągnąć, stosując różne praktyki, których raczej nie nauczą cię w szkole.
Praktyki? Można się ich nauczyć?
Praktyki kontaktowania się ze swoją podświadomością i nadświadomością. W taki sposób doszedłeś do poziomu, gdy poprzez nadświadomość masz dostęp do mnie, a przeze mnie do źródła. Tego można się nauczyć i doświadczać.
Czyli to, co robiłem, czego nauczył mnie dziadek szaman, medytację, wizualizację, kontemplację w namiocie potów, świadome oddychanie, praca z ciałem, doprowadziło mnie do momentu, w którym się teraz znajduję i do rozmowy z tobą?
W rzeczy samej, choć nie byłeś świadomy tych praktyk. Dziadek nie tłumaczył ci ich, tylko nauczał, jak je wykonywać. To wystarczyło w tamtym wcieleniu. Zresztą nawet nie wiedziałeś, że to są jakieś praktyki. Nie znałeś ich nazw ani zasad działania. To i wszystko inne, co robiłeś w życiu, wszystkie twoje działania będące pochodną twoich decyzji, zależne były od poziomu twojej wiedzy i rodzącej się świadomości. To był proces. Twój osobisty proces. Wszystko, co wydarzyło się w twoim życiu, było perfekcyjne i służyło ci. Inaczej nie dotarłbyś do tego punktu, gdzie obecnie jesteś.
Wszystko było perfekcyjne? Nawet te wszystkie kłopoty, trudności i problemy? Nawet te chwile, dni i miesiące załamania, bezradności czy depresji?
Wiem, że niełatwo zrozumieć to wszystko od razu, ale masz czas. Wiesz o tym. I dobrze go wykorzystujesz. Chociaż właściwie czas, jako pojęcie, które znasz, tutaj nie istnieje. A wracając do twojego pytania, wszystko to, co wymieniłeś, również pomogło ci rosnąć. Bez kłopotów, trudności, wszystkich złych chwil i wydarzeń nie byłoby wzrostu. Żeby się rozwijać, potrzebny jest początkowy opór. Roślina musi się przebić przez warstwę ziemi, aby zacząć rosnąć. Człowiek musi pokonać opór, swoje słabości.
Rozumiem teraz, dlaczego miałem wrażenie sinusoidalności swojego życia. Raz na górze, raz na dole. Tylko ja ciągle nie chciałem tych smutnych dni, miesięcy. Tak źle się wówczas czułem, a teraz dowiedziałem się, że i one były perfekcyjne.
Wszystko jest perfekcyjne i ważne jest, co z tym zrobisz.
Wróćmy jeszcze raz na chwilę do tego obserwowania siebie. Czy z pozycji obserwatora czuję to samo, co obserwowany?
Coraz częściej zaskakujesz mnie swoimi pytaniami. To jest bardzo dobre. Nie, nie czujesz tego samego, co obserwowany.
Gdybyś odczuwał emocje, niemożliwa byłaby obserwacja, bo one blokują twoją świadomość. Obserwacja musi być świadoma w momencie teraźniejszym, zatem nie ma emocji. Są jednak uczucia. Czujesz empatię i obiektywnie rozumiesz sytuację. Pamiętasz? Uczucia. Mówiłem już o tym. Teraz trochę to rozwinę, cytując Grega Bradena, którego prezentację będziesz mógł obejrzeć w stosownym czasie.